I witamy naszego pierwszego dzisiaj gościa w poranku Radia Republika, pan profesor Stefan Bielański, Uniwersytet KEN w Krakowie, italianista, korespondent La Gazzetta dello Sport. Witamy serdecznie, dzień dobry.
Tak, wczoraj zresztą był ważny mecz Inter-Napoli, skończył się remisem, ale dzisiaj zdaje się będziemy rozmawiać o sprawach ważnych i poważnych.
Właśnie, panie profesorze, to jak my wyglądamy, jaki jest wynik starcia Unia Europejska-Mercosur? Kto wygrał to starcie, a gdzie jest Polska?
Ostał ci się Mercosur.
<laughs> No właśnie, 1-0, 0-1, czy to jest remis? Gdzie jest Polska? Przegraliśmy?
Tak, nie, no jako Polska no niestety tak, ale problem polega na tym, że to nie wiem, czy można mówić w ogóle Unia Europejska w takim tradycyjnym kształcie, o którym sobie myślimy właśnie jako jedność, wygrała.
Jako jedność. Mhm.
Zresztą obecna ciągle koncepcja, tylko często ukrywana pod hasłami wartości, tak zwanych wartości europejskich, stara zasada po prostu silniejszego, a gry interesów. To jest duży interes, jeśli chodzi o Niemcy przede wszystkim ta umowa, no a i kraje, które albo się z Niemcami zgadzają i coś z tego uzyskują, no albo takie niestety jak Polska, które tutaj, zwłaszcza jeśli chodzi o nasze rolnictwo, będą miały problemy, bo nie ma co do tego wątpliwości.
No. Pan w Polsce no pewne rozczarowanie postawą Włoch. Trochę liczyliśmy na to, że Włochy no jakby utrzymają swoje stanowisko wobec tego paktu.
Czyli będą przeciw Mercosurowi. No właśnie, tak się nie stało.
Dlaczego?
No i jest ku temu kilka przyczyn. No, pominąwszy niewątpliwą sympatię, którą ma pani premier Meloni wobec Polski, bo to, że tak powiem, wykazywała parokrotnie, to interesy Włoch są jednak rozbieżne, były od początku rozbieżne z polskimi. Ich rolnictwo no, jest zupełnie inne. To jest rolnictwo, które ma dużo rzeczywiście takich lokalnych produktów zastrzeganych, chronionych w skali międzynarodowej.
Chronionych właśnie.
No, oliwa, wino, tysiące, <laughs>
Ponad 1400, przepraszam. A Polska 6 tam, coś takiego.
tysiące produktów.
No.
No, dokładnie tak. Więc bardzo łatwo tu uzyskać jeszcze dodatkową ochronę. Per saldo to może być korzystne dla wewnętrznego rynku, o zmniejszenie kosztów dla zwykłego, przeciętnego człowieka, więc oczywiście politycy też myślą takimi kategoriami niekoniecznie długofalowo, że to może szkodzić właśnie całej Europie i również własnemu krajowi. No, dostaną pieniądze, znaczy dostaną, to są ich pieniądze, tylko mogą wypłacać wcześniej na właśnie wspólną politykę rolną, czyli ochronę tych najbardziej zagniewanych grup rolniczych, które nie są takie duże.
Mhm. Tam jest 10 miliardów euro, no i Włochy liczą także na zwiększony eksport z właśnie Ameryką Południową.
To jest duże. Dokładnie. Dokładnie. Ale nie zapominajmy jeszcze jednej rzeczy, że to są północne Włochy należą w gruncie rzeczy do niemieckiego obszaru ekonomicznego, także w kategoriach produkcyjnych. Ale to nie są montownie, to są zwłaszcza na obszarze Piemontu, Lombardii, to są po prostu firmy partnerskie przemysłu niemieckiego. No i oni mają na pewno lobby tego obszaru, tego sektora wpływało na rząd. No i sam rząd nie jest jednolity, bo to się mówi prawicowy rząd Meloni, ale w nim jest Forza Italia, ministra spraw zagranicznych Tajaniego z Europejskiej Partii Ludowej, jest Matteo Salvini, który naciska na Meloni pod innym kątem. Nie bez powodu ostatnio Meloni wypowiedziała się w ślad za prezydentem Francji, że z Rosją należałoby rozmawiać. No i sama Fratelli d'Italia mają bardzo istotną rozgrywkę niedługo, ściśle polityczną, czyli referendum w sprawie praworządności, systemu praworządności, którego celem, wygranie tego referendum, to byłoby zmniejszenie siły politycznej lewicowych sędziów, czy całego obszaru tego sektora prawniczego, w którym lewica ma tradycyjnie bardzo dużo do powiedzenia. Nie bez powodu jest przeciwko pytaniu referendalnemu właśnie za projektem rządowym. Szereg takich tych kombinacji sprawia, że Włochy po przeanalizowaniu pewnie tych wszystkich aspektów i brakło jednak aktywności polskiej na sferze rządowej, bo to nie polega na tym, że ktoś kogoś może przekonać na poziomie wizyt protokolarnych, międzynarodowych, tylko to musi być po prostu praca dość istotna, długofalowa, żeby przekonać na dole zwłaszcza ekspertów, polityków, także uwzględniając te rozbieżności w sferze rządowej we Włoszech, żeby ich przekonać no, do tego aktu, który no, prawdopodobnie nie wiem, czy by się udało przekonać. No, trzeba by było najpierw coś zadziałać. <laughs> Tak? I wtedy można by było o tym myśleć. To jest pewien problem zresztą generalnie w relacjach polsko-włoskich, bo za bardzo myślimy o Włoszech jako tym kraju turystyki, właśnie calcio, nie wiem, muzyki, wyjazdów wakacyjnych, a nie, że oni mają istotną rolę w sferze produkcyjnej, a finansowej nie za bardzo dobrą, bo jest oczywiście spadek wielkiego długu finansów publicznych i
No jest ogromny lewar i możliwość ogromnego nacisku na no dwóch premierów było, przepraszam, wyznaczanych <laughs> przez Unię Europejską.
nacisku. Dokładnie, a tak, były tak zwane rządy techniczne, które de facto były, no nie było to tak jak z Grecją, ale no bo właśnie jeszcze z drugiej, bo to jest taka wzajemna uzależność. Włochy są za dużą gospodarką, żeby można było pozwolić Włochom upaść. A z drugiej strony można właśnie wpływać zachętami. No i to zachęty.
Mhm.
Pamiętajmy też, że tradycja włoskiej dyplomacji sięga bardzo, bardzo daleko. Ja w tej chwili trochę siedzę nad Machiavellim, więc coś z tego jest.
No tak, czyli Włochy, krótko mówiąc, dyplomatycznie, ale też tak pragmatycznie, politycznie dużo lepiej poradziły sobie, rozegrały tę sytuację niż Polska, która bardzo mocno chciała zablokować. No Włochy chyba też, ale potem no właśnie, chciała w
Znaczy, kto chciał? Donald Tusk chciał? To pierwsze słyszę.
No właśnie, pytanie
słowach, a w czynach. Tak, odpowiedzialny za to Radosław Sikorski w zasadzie chyba nie podejmował rozmów. On oczywiście tłumaczy, że dyplomacja lubi ciszę, no ale z tej ciszy nic nie wyniknęło, z tych rozmów, które być może się odbywały, ale nie było słychać.
No nie wynika. Efekt jest taki, że zostaliśmy pod tym względem osamotnieni. No i rzeczywiście to tworzy jednak pewne novum w Unii Europejskiej, tak jak w tej chwili na świecie, gdzie zaczyna być mniej hipokryzji, a więcej twardej, realnego działania. To widzimy w obszarze globalnym, ale także w Europie, bo tu nie ulega wątpliwości, że silniejsi albo przekonali słabszych najróżniejszymi sposobami, albo zainteresowali partnerów mniej silnych, ale wystarczająco silnych, żeby poczuli, że to dla nich jest interes.
Mhm.
Tu w Unii po prostu trzeba umieć twardo grać. To jest podstawowa kwestia i rzeczywiście warto w tej kwestii, nawet mając pewną ten taki żal do Włochów, trochę się uczyć od nich tej gry.
Kto to powiedział, że nikt mnie w Europie nie ogra?
<laughs> Donald Tusk, podpowiadam wszystkim Państwu.
<laughs> Pan profesor Stefan Bielański tego nie powiedział, ale <laughs> bardzo serdecznie.
Ale za jego cenne słowa komentarza serdecznie dziękujemy, panie profesorze.
Tak.
Dobrego dnia.
Kłaniam się, dobrego dnia wszystkim.